Się w ten sposób, ale mój stylista Kamil Moszczyński namówił mnie na turkus, na grochy i
Majka Jeżowska, piosenkarka, której głos od lat wypełniał serca Polaków, w wieku 65 lat zdecydowała się zrobić coś, co wstrząsnęło wszystkimi. Wyznała miłość swojego życia. Nie była to deklaracja ogólnikowa ani wygłoszona podczas koncertu. To była prawdziwa, pulsująca emocjami i pełna napięcia chwila, która odsłoniła przed światem jej najbardziej skryte uczucia. Od pierwszego spotkania z nowym partnerem atmosfera wokół Majki stała się intrygująca, niemal filmowa. Każdy gest, każdy ukradkowy uśmiech wydawał się pełen tajemnicy. Ich relacja była niezwykła. Wzajemne spojrzenia potrafiły milczeć za tysiące słów. Czułe gesty, delikatne dotknięcia dłoni, subtelne uściski, które trwały dłużej niż zwykle, zdradzały głębsze emocje, których nikt wcześniej nie spodziewał się po Majce. Czasami ktoś z boku obserwowałby ich i poczułby, że coś wisi w powietrzu. Niewypowiedziane słowa, niedopowiedzenia, a jednak pełne intensywności i autentyczności. Każda rozmowa, każdy wspólny spacer, nawet zwykłe wyjście na kawę stawały się scenami pełnymi napięcia, które budziły ciekawość wszystkich znajomych. Ta nowa miłość diametralnie zmieniła życie Majki. Jej codzienność, dotychczas uporządkowana i spokojna, nagle zyskała rytm nieprzewidywalności. Radość przeplatała się z lekkim niepokojem, a serce biło szybciej nawet przy najprostszych czynnościach. Jej przyjaciele i rodzina zauważyli przemiany. Była bardziej uśmiechnięta, ale i bardziej zamyślona, gotowa do spontanicznych decyzji, których wcześniej by nie podjęła. Nowa relacja Majki wpłynęła także na jej spojrzenie na świat. Każdy dzień stawał się przygodą, a zwykłe spotkania nabierały nowego, elektryzującego znaczenia. Czy to możliwe, by miłość w tak późnym wieku mogła być tak intensywna, pełna pasji i tajemnic? Świat Majki Jeżowskiej staje przed nami jak otwarta księga, a każdy kolejny rozdział obiecuje coraz więcej napięcia i zaskoczeń. Jeśli chcecie poznać wszystkie szczegóły tej niezwykłej historii i odkryć sekrety, które Majka dotychczas skrywała, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco z każdym rozdziałem tej fascynującej opowieści. MajkaJeżowska w wieku 65 lat przeżywała coś, czego nikt się po niej nie spodziewał. Jej nowa miłość nie była zwyczajna, nie była też tylko efektem chwilowego zauroczenia. To była pełna subtelnych napięć, przenikających spojrzeń i gestów relacja, która całkowicie zmieniła rytm jej życia. Od pierwszych spotkań czuła, że coś w niej drży inaczej niż zwykle, jakby serce, które przez lata biło spokojnie i przewidywalnie, Nagle odkryło melodię dawnych uniesień, których wcześniej nie doświadczyła. Każde ich spotkanie miało w sobie coś elektryzującego. Majka obserwowała jego drobne ruchy, sposób, w jaki uśmiechał się przy najmniejszych detalach, jak nachylał głowę przy rozmowie, jak jego oczy lśniły w momentach, gdy nikt nie patrzył. To, co dla innych mogło wydawać się zwyczajnym gestem, dla niej stawało się dowodem na głębię uczuć, których wcześniej nie odważyła się doświadczyć. Ich interakcje były subtelne, a jednak intensywne. Delikatne muśnięcia dłoni przy powitaniu, wspólne spacery, podczas których ciała niemal instynktownie szukały kontaktu, rozmowy prowadzone półszeptem, pełne ukrytych znaczeń i niedopowiedzeń, sprawiały, że codzienność Majki zyskała nowy rytm. Jej dni stały się sekwencją pełnych napięcia scen, w których każdy szczegół nabierał znaczenia, od niewielkiego uśmiechu po drobne spojrzenie w lustrze, które zdawało się mówić więcej niż tysiąc słów. Czuła, że w tym związku odnajduje coś, czego brakowało jej przez lata. Poczucie bycia naprawdę widzianą i docenioną, intymną obecność, która jednocześnie koiła i wywoływała niepokój. Miłość Majki nie pozostała bez wpływu na jej życie codzienne. Rutyna, która przez lata dawała jej poczucie bezpieczeństwa, teraz uległa transformacji. Jej poranki zaczynały się od myśli o nim, a drobne czynności nabierały innego wymiaru. Nawet zwykłe przygotowanie kawy w kuchni stawało się rytuałem pełnym oczekiwania, jakby każda filiżanka miała być początkiem czegoś niezwykłego. Zauważyli to bliscy, którzy w pierwszej chwili byli zaskoczeni, niektórzy nawet zaniepokojeni nagłą zmianą nastroju i spontaniczności Majki. Rodzina dostrzegała w niej więcej radości i energii, ale też widziała niepokój w oczach, subtelne drżenie głosu, które zdradzało, że jej serce płonie intensywnymi emocjami. Niektórzy przyjaciele próbowali ją powstrzymać, obawiając się, że nowa relacja może wprowadzić zamęt w jej spokojne życie. Jednak Majka czuła, że nie ma już odwrotu, że ten związek pełen napięcia i tajemnic jest czymś, co musi przeżyć w pełni. Każdy gest, każda decyzja w jej codziennym życiu były teraz naznaczone tym uczuciem. Jej spojrzenia na ludzi wokół niej zmieniły się. Była bardziej wrażliwa, bardziej wyczulona na drobne niuanse emocji innych. Nawet podczas spotkań zawodowych, gdzie wcześniej dominowała kontrola i precyzja. Teraz pojawiały się chwile zawahania, lekkie uśmiechy do wspomnień, gesty zdradzające jej tajemnice. W jej głowie rodziły się scenariusze, których wcześniej by nie wymyśliła. Wyobrażenia wspólnych podróży, spokojnych wieczorów przy muzyce, cichych rozmów do późnej nocy, które mogłyby trwać w nieskończoność. Każda myśl o nim budziła jednocześnie radość i lęk, jakby życie samo stawiało przed nią wyzwania, a jednocześnie nagradzało za odwagę.
Relacja Majki była pełna subtelnych napięć, które sprawiały, że każdy dzień niósł ze sobą element niepewności i fascynacji. Były chwile zachwytu i uniesienia, ale też drobne konflikty i niezrozumienia, które jednak nigdy nie rozmywały głębi uczucia. W tych momentach Majka odkrywała w sobie nowe pokłady cierpliwości, wyrozumiałości i siły, ucząc się, że miłość w każdym wieku ma swoje reguły, swoje subtelne rytuały, które trzeba odczytać i zaakceptować. Każde spotkanie z partnerem stawało się lekcją, a jednocześnie przygodą, której intensywność zaskakiwała ją samą. Z czasem jej życie toczyło się w rytmie tej miłości. Spotkania, rozmowy telefoniczne, wspólne wyjścia, a nawet cisza spędzana razem były pełne znaczeń i emocji, które Majka odbierała wszystkimi zmysłami. Związek ten wpływał na jej twórczość, na sposób myślenia, na emocje, które odczuwała wobec świata. Codzienność nabrała barw, które wcześniej wydawały się wyblakłe, a zwykłe chwile jak śmiech przy porannej kawie czy spacer po parku stały się scenami pełnymi napięcia, subtelnej erotyki i niewypowiedzianych obietnic. Nie była to miłość bez komplikacji. Otoczenie reagowało różnie, jedni z zachwytem i wsparciem, inni z niedowierzaniem i lekkim niepokojem. Majka jednak czuła, że w tej relacji odkrywa siebie na nowo, że każdy gest i każde spojrzenie prowadzą ją ku pełniejszemu zrozumieniu życia i samej siebie. Serce, które przez lata biło w rytmie przewidywalnym i spokojnym, teraz wreszcie śpiewało własną, niepowtarzalną melodię. Ta historia nie jest tylko opowieścią o miłości późnej w życiu. To zapis przemiany, odkrywania siebie na nowo, ryzyka i odwagi, która pozwala kochać w pełni mimo wieku i wcześniejszych doświadczeń. Świat Majki Jeżowskiej, w którym każdy dzień stał się pełen napięcia, radości i tajemnic, wciąga jak magnetyczna siła, a każdy kolejny rozdział obiecuje jeszcze głębsze emocje i niespodzianki, które zmieniają życie na zawsze. Z każdym dniem ich relacja stawała się coraz bardziej skomplikowana, a jednocześnie fascynująca. Majka odkrywała w sobie emocje, które przez lata uważała za uśpione. Poczucie niecierpliwego oczekiwania, ekscytacja z powodu drobnych, niemal przypadkowych kontaktów, radość wynikającą z prostych gestów codzienności. Czasami przystawała na środku ulicy po spotkaniu z nim i czuła, jak serce pulsuje szybciej, a myśli wirują jak liście na wietrze, próbując uporządkować wszystkie te nieoczekiwane uczucia.
Każda minuta spędzona razem była dla niej odkryciem nowego wymiaru bliskości, nie tylko fizycznej, ale i psychicznej. Jednym z najbardziej zaskakujących aspektów ich związku były drobne rytuały, które powoli wprowadzały do jej życia. Poranne wiadomości z krótkimi, czasem absurdalnie śmiesznymi komentarzami, które rozbawiały ją do łez, sprawiały, że nawet najbardziej ponury dzień nabierał lekkości. Wieczorne spotkania w domu, podczas których razem komponowali listy utworów do wspólnego słuchania, okazały się formą intymnej medytacji. Majka odkrywała w tych chwilach nieznane dotąd pokłady wrażliwości, a równocześnie czuła delikatny niepokój, jakby każde spojrzenie i każdy gest mogły skrywać coś jeszcze nieodkrytego. Relacja Majki zaczęła także odbijać się na jej otoczeniu w subtelny, ale zauważalny sposób. Przyjaciele, którzy znali ją od lat jako osobę rozsądną i przewidywalną, zauważali nagłe zmiany w jej zachowaniu. Od lekkiego rozproszenia po błysk wokół, którego wcześniej nie było. Niektórzy z bliskich byli początkowo sceptyczni, nie rozumiejąc, skąd u Majki tyle emocjonalnej intensywności, inni natomiast wyczuwali szczerość jej uczuć i nie mogli powstrzymać się od radosnych komentarzy. Sama Majka, choć pełna ciepła wobec otoczenia, często czuła presję tej nowej dynamiki. Musiała balansować między własnym szczęściem a oczekiwaniami rodziny i znajomych, starając się, aby ich reakcje nie zaburzyły jej wewnętrznego spokoju. Codzienne życie Majki zmieniło się nie tylko w sferze emocjonalnej, ale też praktycznej. Małe rytuały, przygotowanie śniadania, wspólne spacery, oglądanie zachodu słońca stały się okazją do pogłębiania więzi. Każda rozmowa, nawet najzwyklejsza wymiana zdań o pogodzie, nabierała w jej oczach znaczenia, tworząc wspólne mikroskrypty życia, które stopniowo stapiały ich światy w jeden. Majka czuła, że ten związek wymaga od niej całkowitej otwartości, a jednocześnie daje poczucie bezpieczeństwa, którego nigdy wcześniej nie doświadczała. Nieoczekiwane wyzwania pojawiały się jednak w postaci wewnętrznych konfliktów, momentów zwątpienia, kiedy serce biło zbyt mocno, a rozum podpowiadał ostrożność. Majka musiała nauczyć się radzić sobie z lękiem, że zbyt duża bliskość mogłaby wprowadzić niepożądane komplikacje. Te chwile niepewności jednocześnie wzmacniały jej związek, ponieważ każda trudność była rozwiązywana wspólnie w atmosferze wzajemnego zrozumienia i szacunku.
W miarę jak uczucia stawały się coraz głębsze, Majka zaczęła dostrzegać subtelne, niemal nieuchwytne zmiany w swoim postrzeganiu świata. Zwykłe miejsca, które wcześniej odwiedzała bez większego zainteresowania, teraz nabierały nowych znaczeń. Kawiarnia stała się przestrzenią intymności, park miejscem pełnym możliwości rozmów i wspólnych odkryć. Nawet muzyka, której dotąd słuchała w pracy i w domu, zyskała nowy wymiar. Niektóre utwory wywoływały u niej refleksję o życiu, przemijaniu i sile miłości, której doświadczała w tej późnej fazie życia. Ich związek wpłynął także na sferę zawodową Majki. Pojawiły się nowe inspiracje do tworzenia, nowe pomysły na koncerty, aranżacje, które odzwierciedlały emocje i intensywność, jakie towarzyszyły jej codzienności. Spotkania z partnerem stawały się okazją do wymiany myśli artystycznych, a jednocześnie wprowadzały element prywatnej pasji, która zaskakiwała i fascynowała jej fanów. To było jak oddech świeżego powietrza w świecie, który do tej pory wydawał się przewidywalny. Rodzina Majki, choć początkowo sceptyczna, powoli zaczęła akceptować nową dynamikę. Widok radości w oczach córki, jej entuzjazmu wobec codziennych drobiazgów i odkrywania świata na nowo sprawiał, że bliscy zaczynali rozumieć, że ta miłość jest czymś wyjątkowym. Majka natomiast, obserwując ich reakcję, czuła mieszankę ulgi i dumy. Wiedziała, że jej szczęście staje się częścią wspólnej rzeczywistości, a nie czymś, co pozostaje wyłącznie jej sekretem. W tym intensywnym wirze emocji pojawiła się decyzja, która miała na zawsze zmienić bieg wydarzeń. Ślub. Nie była to spontaniczna decyzja, lecz wynik przemyślanej ewolucji uczuć, które przez lata narastały w jej sercu. Każda rozmowa, każdy drobny gest, każda wspólna chwila prowadziła ją do tego momentu, w którym wreszcie mogła otwarcie wyznać miłość swojego życia całemu światu. Przygotowania, które zwykle były rutyną, teraz nabrały magicznego wymiaru. Wybór miejsca, detali, rytuałów, które odzwierciedlały ich wyjątkową więź, stawał się prawdziwą celebracją emocji i zmysłów. MajkaJeżowska w tym związku odkryła, że miłość w późniejszym wieku nie jest mniej intensywna, a jej codzienność, choć pełna wyzwań, może być bogata w emocje, które nadają sens każdemu dniu. Każdy gest, każde spojrzenie, każda rozmowa stały się częścią historii, która, choć dopiero się zaczęła, obiecywała niezapomniane doświadczenia i głęboką przemianę. Przygotowania do ślubu w wieku 65 lat stały się dla Majki prawdziwym laboratorium emocji i doświadczeń, które nigdy wcześniej nie pojawiały się w jej życiu.
Każdy element planowania, wybór kwiatów, dekoracji, muzyki był okazją do wyrażenia uczuć i tworzenia wspólnych wspomnień. Czuła, że każdy szczegół musi odzwierciedlać ich związek, subtelny, intymny, a jednocześnie pełen pasji. Jej partner, choć z początku nieśmiały wobec publicznego aspektu ceremonii, wkrótce zaczął wprowadzać własne pomysły, drobne gesty, nieoczywiste dodatki, które sprawiały, że całość stawała się wyjątkowa i niepowtarzalna. Codzienność w tym okresie nabrała rytmu pełnego napięcia i ekscytacji. Majka wstawała rano z uczuciem lekkiego niepokoju i jednocześnie oczekiwania, które towarzyszyło jej przez cały dzień. Każde spotkanie z rodziną, każde rozmowy telefoniczne z przyjaciółmi, każdy spacer po mieście były okazją do odczuwania głębi uczuć i jednocześnie próby utrzymania równowagi między prywatnym szczęściem a oczekiwaniami otoczenia. Jej myśli często błądziły między planami ślubnymi a drobnymi gestami partnera, analizując każdy jego ruch, każde słowo, starając się przewidzieć emocjonalne konsekwencje nadchodzącego dnia. Intymność między nimi rozwijała się w niezwykły sposób. Wspólne przygotowania do ceremonii były pełne drobnych, codziennych rytuałów, które budowały więź. Wspólne oglądanie prób muzycznych, dobieranie strojów w świetle porannego słońca, lekkie kłótnie o szczegóły dekoracji, które kończyły się śmiechem i bliskością. Każda rozmowa, choć pozornie prosta, kryła w sobie emocje, niedopowiedzenia i znaczenia, które tworzyły ich osobisty język uczuć. Majka czuła, że ten związek jest jak delikatna tkanka, w której każdy niuans ma znaczenie i wymaga uważności, cierpliwości i empatii. Relacje z otoczeniem w tym okresie były pełne subtelnych napięć. Rodzina i przyjaciele, choć pełni sympatii, reagowali różnie na intensywność emocji Majki. Niektórzy byli zachwyceni, że w jej życiu pojawiła się pasja i radość, inni obserwowali ją z lekkim niepokojem, dostrzegając, jak bardzo zmieniła się jej codzienność. Majka sama musiała nauczyć się balansować między tymi reakcjami a własnym poczuciem szczęścia, starając się nie pozwolić, aby opinie innych ograniczały jej wolność i radość z życia. Związki z partnerem nabierały coraz większej głębi, a jednocześnie złożoności. Wspólne wieczory wypełnione rozmowami o przyszłości, o marzeniach, które od dawna skrywała, pozwalały Majce odkrywać nowe aspekty samej siebie. Czuła, że dzięki temu związkowi jej życie staje się pełniejsze, a emocje bardziej autentyczne.
Jednocześnie pojawiały się momenty niepewności, drobne napięcia, które wynikały z różnic charakterów, wcześniejszych doświadczeń i obawy przed ujawnieniem tej niezwykłej relacji całemu światu. Każda trudność była jednak przezwyciężana dzięki wzajemnemu zrozumieniu, cierpliwości i szczerości, które stały się fundamentem ich bliskości. Głębia uczucia między Majką a jej partnerem przejawiała się także w codziennych drobiazgach. Każde wspólne posiłki, długie spacery po zmierzchu, rozmowy w ciszy pokoju stawały się momentami magicznymi, które cementowały ich więź. Majka doświadczała uczucia, które było równocześnie ekscytujące i kojące, zaskakujące i przewidywalne, a każda chwila spędzona razem potwierdzała, że miłość może rozkwitać w każdym wieku. Decyzja o ślubie była naturalną konsekwencją tej intensywnej relacji. Była to nie tylko formalność, ale także celebracja emocji, które rozwijały się latami. Majka i jej partner starannie planowali każdy detal, od ceremonii po przyjęcie, tak aby odzwierciedlały ich osobowości i głębię uczuć. Każde spotkanie przygotowawcze, każde ustalenie drobnego szczegółu wprowadzało nowe emocje, czasem napięcie, czasem radość, a całość tworzyła niezwykłą atmosferę oczekiwania, która wciągała wszystkich dookoła w wir ich historii. MajkaJeżowska dzięki tej miłości odkrywała, że życie nie kończy się na rutynie i przewidywalności. Nawet w późnym wieku możliwe jest doświadczanie intensywnych emocji, radości, pasji i spełnienia. Każdy dzień wypełniony był niespodziankami, drobnymi odkryciami i momentami, które mogły wydawać się zwyczajne, a w rzeczywistości niosły ogromne znaczenie dla jej wewnętrznego świata. MajkaJeżowska w wieku 65 lat udowadnia, że miłość może pojawić się w każdym momencie życia, pełna pasji, napięcia i odkrywania siebie na nowo. Jej historia inspiruje, porusza i pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby kochać całym sercem. Jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły tej niezwykłej opowieści i śledzić kolejne emocjonujące wydarzenia z życia Majki, koniecznie subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z każdym rozdziałem tej fascynującej historii.